Dzisiaj Night Power gości w Olsztynie, ponownie w tym sezonie, w 2014 roku, tylko w trochę innej odsłonie. Mamy edycję lotniskową, jest to bonusowa runda Night Power 2014 Grand Prix. Kończymy sezon w formie takiej piknikowej czysto i ścigamy się na pełnym dystansie 1/4 mili. Staraliśmy się dobrać ilość atrakcji tak, żeby każdy miał coś dla siebie, więc zrobiliśmy dużą strefę dla dzieci, gdzie wszystkie atrakcje są darmowe i wszystkie dzieci mogą się do bólu bawić. Mamy strefę targową, gdzie firmy z Olsztyna i okolic się wystawiają, gdzie pokazują swoje produkty, to co sprzedają. Mamy Mistrzostwa Polski Car Audio, około 40 samochodów, które przyjechały, żeby wziąć udział w tym konkursie. Naprawdę potężne zabudowy car audio w tych samochodach. No same wyścigi, tak, są tutaj też kluczem, bo to jest 1/4 mili, pełny dystans i naprawdę zawodnicy robią fajne rekordy. Mamy bungee, to już jest dla ludzi, którzy naprawdę ekstremalne lubią sporty i którym emocje z wyścigów to trochę za mało. Oczywiście też współpracujemy z lotniskiem, tak, bo jesteśmy na lotnisku, więc można pooglądać maszyny. Jest też fajna strefa militarna, gdzie można sobie wejść w pojazdy militarne, zrobić sobie zdjęcie, poglądać je z środka. To też są pojazdy, których na co dzień nie zobaczymy na ulicach, więc jak widać, atrakcji nie brakuje na ostatniej bonusowej rundzie Night Power w tym sezonie.
Dzisiaj spotykamy się po raz czwarty w tym roku. Night Power w Olsztynie. Co prawda w międzyczasie wiemy, jak to było ułożone. Olsztyn, Łomża, Słupsk. Dzisiaj z powrotem Olsztyn, lotnisko, 1/4 mili. Wspaniali zawodnicy, wspaniali kibice i te wyjątkowe maszyny. Mamy wspaniałe wydarzenia, imprezy sportowe organizowane od kilku lat, a jedną z nich jest Night Power. Można powiedzieć, że jest to najlepsza impreza organizowana w Polsce. Poziom bezpieczeństwa bardzo wysoki, 50 osób również w ochronie, które dba o nasze bezpieczeństwo, które jest przygotowane do tego, ażeby po prostu ten poziom był wysoko utrzymany. Więcej takich imprez na pewno będziemy wspierać, na pewno będziemy organizować.
Bardzo fajnie, pogoda dopisała, także jest super.
Mąż jest fanem motoryzacji i nas tu wszystkich przyciągnął.
No pogoda, przede wszystkim pogoda. W końcu trafiła, bo rok temu deszcz padał, nie mieliśmy możliwości, a w tym roku lato.
Blisko mieszkamy tutaj w Dajtkach, niedaleko lotniska i po prostu słyszeliśmy, że coś się dzieje, przyszliśmy.
Jak się podoba?
Bardzo fajnie.
Głośno, głośno, fajna sprawa, samoloty nad głową, na dole samochody, także wspaniała rzecz.
Już się wybieraliśmy kilka razy z rzędu, jakoś się nie udawało. W końcu też synek w takim wieku, że można pokazać, chyba on najbardziej tutaj ten fan motoryzacji. <laughs> O, no i tatuś też można powiedzieć, tak? Także dlatego jesteśmy.
Który samochód wygra?
Żółty.
Który żółty? Pokaż pani. Ten, tak? I temu samochodowi kibicujemy?
Tak.
Tak.
To jest w ogóle genialne połączenie dla mnie, wiesz? To jest połączenie wszystkiego, co jest najpiękniejsze, nie tylko w motoryzacji, bo mamy wreszcie połączenie też z samolotami, czyli też takimi maszynami żywymi, które dodają mnóstwo frajdy, mnóstwo emocji. A poza tym mamy tym razem rundę na prawdziwe 1/4 mili, czyli 402,5 metra, w znacznie większej prędkości, znacznie szybciej, w warunkach totalnie bezpiecznych, więc to jest taki ekstremum, a z drugiej strony fajny rodzinny piknik, bo są tu tysiące osób z całymi rodzinami, z dziećmi, gdzie sobie chodzą pomiędzy samochodami, oglądają różne stoiska, skaczą na bungee. Wiesz, to fajnie, no to jakby to jest ten ideał imprezy, który można sobie wymarzyć, a szczególnie jeśli taka pogoda dopisuje jak dziś.
Co przynosi większą satysfakcję albo daje większego kopa i taką adrenalinę? Wyścigi właśnie tutaj na lotnisku, na takiej profesjonalnej nawierzchni, czy jednak te uliczne?
Wiesz, uliczne mają zupełnie inny charakter, bo mają ten charakter takiego skrytego wyścigu, mimo że są setki tysięcy, mimo że to jest legalne, ale to i tak wiesz, jak już zapada zmrok, jak jest ciemno na ulicy, jest to taka operacja na żywym organizmie. Tu jest bardziej sterylnie, no bo mamy tą szeroki pas lotniska, ale z drugiej strony tu masz ten dużo, dużo dłuższy dystans, czyli prędkości na mecie mogą być znacznie większe.
Pod maską jest seryjny silnik 3,5 litra V6, 300 koni w serii. Jest tu troszeczkę zmian porobionych, jest zmieniony układ dolotowy ze stożkowym filtrem powietrza i doprowadzeniem zimnego powietrza spod zderzaka bezpośrednio na filtr. Jest zmieniony kolektor ssący i dołożony 10 mm spacer i całkowita zmiana układu wydechowego plus strojenie. Imprezę oceniam na bardzo wysokim poziomie. Przede wszystkim dopisały samochody, dopisali zawodnicy, dopisała nam bardzo ładna pogoda, z czego też się bardzo cieszę.
Jest to stary silnik 1.8 z monowtryskiem bazowym. Zresztą monowtrysk jest cały czas, jak widać. Jest dołożona turbosprężarka i system podtlenku azotu. Jest rodzinna atmosfera, piknikowa. Taki piknik sportowy jak najbardziej w dobrym tego słowa znaczeniu.
To jest Mitsubishi Lancer Evo, czwarta generacja, 96 rok, 18-letni samochód. Prawie 400 koni, prawie 600 Nm. Także taka zabawka. Emocje są ogromne, bo jest adrenalina, jest prędkość, jest ryk silników, więc no to jest to, co ludzie, którzy kochają samochody, to bardzo lubią, także to jest coś fajnego. Dopisała publiczność, jest dużo fajnych samochodów i organizacja także jest na wysokim poziomie, super.
Ja na co dzień jeżdżę Hayabusą fabryczną i to nie jest to akurat. To jest słabe, to fabryczne w porównaniu do tego. Ja tym nie jeżdżę z pełną mocą, ja to jeżdżę z mocą około 300 koni, 280. Większej mocy nie używam, bo nie ma możliwości nawet, biorąc warunki, w jakich jeździmy w Polsce.
Jest dosyć ciężko kiełznać taki motocykl, na pewno nie jeździ się nim łatwo. I tak jak powiedział tutaj ojciec Pawła Ratajczaka, jak się w taki motocykl człowiek nie wjeździ, to żadna moc nie pomoże. Nie da się dobrego czasu pojeździć, jeśli się nie ma wprawy i kontaktu z takim motocyklem. Turbosprężarka Garrett, można wykrzesać z tego motocykla ponad 300 koni. Waga, przede wszystkim waga. Są mocniejsze motocykle, ale waga też robi swoje. No i zgranie z motocyklem. Trzeba jednak wjeździć swoje, dużo startów robić, żeby mieć jak najlepszy czas reakcji.